I witam was wszystkich z tej strony Inspiracji. Oto mamy kolejne starcie z potworem. Już się zaczyna, o właśnie. Mam nadzieję, że sobie poradzimy z taką ilością amunicji. Będę starał się bardziej ją oszczędzać. Dobra, chyba jest. Dobra, mamy. No dalej, pokaż. Czy ja mam coś zrobić teraz? Nie. Dobra. Czekaj. Dobra. Schował. Nie zdążyliśmy uciec. Niestety. Dobra, jest. Teraz wyciągniesz pewnie swoje te. Chcę uciekać przed nim. Świetnie. Bardzo sobie nie radzimy. Tak dalej będzie znowu stracę amunicję. Kurde no. Świetnie, kurwa, nawet nie mogę się obrócić. Zaraz nam znowu zabije i tyle będzie z tego. Świetnie, już nie ma amunicji. Zawsze jak strzelam, to on wybuchowa. Świetnie. Nie mam amunicji, więc wątpię, żebyśmy to wygrali tym razem. Chyba że będę musiał się wrócić po wczytaniu. Nie wiem, czy ja w ogóle... No fajnie. Z nim walczę. O, zginęliśmy, dobra. Dobra, muszę się wrócić, bo damy radę inaczej.
No ale to trochę mnie twórcy wkurzyli w tym momencie. Nie przemyśleli takiej ewentualności, że ktoś może nie mieć amunicji i musi się albo wrócić. Co innego jakby jeszcze nam zapisywało za każdym razem w tamtym momencie gra, jeśli się wrócimy. Wtedy nie musi się wracać, po prostu tylko raz podejść tutaj po tą amunicję i już mieć ten stan, który jest teraz obecny. A tak tracimy z 2 minuty na to, żeby tu zejść. Ale idę tutaj ostatni raz. A jak nie, to będziemy później. Będę pauzował nagranie. Chodzi, bo to nie wiem ile razy to wyjdzie. Ale jak będzie ich zbyt wiele, to wytnę po prostu. Mam jakiś telefon, więc na razie pauzę. Jestem już z powrotem. <clears throat> Dobra, wziąłem już tę amunicję, czy nie bardzo? Wziąłem. Dobra. W takim razie idziemy zmierzyć się z tym potworem. Mam nadzieję, że teraz mi się uda. To idziemy stoczyć ten bój z nim. Dobra, aż wiesz wszystko, co możesz, a to co jest? Myślę, że to jest skawander jakiś. Dobra, przeładuję sobie. Żeby nie było. Dobra. Jest. No to dalej. Dobra. Dwie. Dostałem oczywiście. Ale damy radę. Podejrzewam, wiem już. Nie chcę marnować za bardzo. No kurde, akurat schował tą mackę. Czemu akurat chował mackę, jak ja strzelam do niego z stazy?
Trafiłem? Nie. Oberwaliśmy. Jest też bardzo... Żeby... No kurde, czemu on mi przeładowuje w tym momencie, kiedy ja chcę go atakować? Przeładowałem specjalnie przed tym. I znowu nie damy rady, bo oczywiście on nie współpracuje ze mną. Przeładowałem specjalnie przed tym, jak go zabiłem, a on mi przeładował akurat wtedy, kiedy chciałem jego uderzyć. Dobra. Dobra. Nie wiem, ile mam amunicji, mam nadzieję, że mi starczy. Przeładuj. No wyciągaj. Dobra. Jest. No. No znowu mi się nie udało, ja piję. Mamy za mało życia. Gdzie jesteś? Gdzie masz maskę? Dobra, jest. No wyciągaj. No czemu kurwa teraz mi to wyciągnął? Ciężko będzie. Ja też nie mam za dużo amunicji. No świetnie. Dobra. No świetnie, jeszcze w taki kąt mnie teraz zapnął. Ciężko.
Życie tracę. Amunicję też. O, jestem. Ja powinien wyciągnąć swoje macki. No. No, czemu wyciągnął te zamiast tamtych? Nie wiem, może coś źle robię, zaraz będę musiał... Świetnie. Zobaczyć poradnik. No i co, wyciągnie pewnie... Nie wiem, jeszcze jedną tutaj. No świetnie, już nie mam amunicji. No jak ja mam z nim walczyć bez amunicji? No nie mam nic. Świetnie. No nie ma tu już nic. Mogę tu coś zabrać? Nie mogę nic. Mogę rzucić, chyba że tym mogę. Już nie wiem, co ja mogę zrobić tutaj. No tego nie mogę wziąć, więc... Wyjść tu nigdzie też nie mogę. Świetnie, jeszcze z tej strony. Dobra. Zabij mnie, bo to nie ma sensu bez amunicji i tak nic nie zrobię. Przerwę na chwilę nagrania, zobaczę poradnik, czy dobrze w ogóle z nim walczę. Bo może ja robię akurat błąd w tej chwili. To do zobaczenia. Hej, witam was z powrotem. Czytam właśnie w poradniku, jak mam go się pozbyć, ale z tego co czytałem, to powinno po właśnie usunięciu tych macek zestrzelić te po prostu trzy i powinno to wystarczyć, ale niestety nie wiem, czy to kilka razy trzeba zrobić, nic tam nie było napisane. Ja już właśnie byłem wcześniej zebrać amunicję, więc mam tutaj przy sobie i umówmy się tak, że pokażę wam właśnie już tą ostateczną walkę, nie będziecie oglądać moich faili, chyba że jeden, max dwa wam wrzucę, a resztę wytnę, bo to nie ma sensu, więc idziemy się go pozbyć. Dobra. Mam nadzieję, że mi się uda już teraz się go pozbyć. Dalej, wysuwaj te macki, bo... Dobra.
No i jest. Teraz powinien paść, ale niestety wstaje i dalej. O. Drugi raz pada. Dobra, może to 3 razy sztuka. Dobra, bo mnie zaraz przygniótł. Dalej wysuwaj swoje macki, kurde. Świetnie. Ja nie mogę obrócić, żeby go zaatakować. On jest szybszy ode mnie. Dobra. Dobra. Wysuwaj, powinienem zrobić ostatni raz. No fajnie, nie zdążyłem. Jeszcze jedna macka. Jest. Dobra, wszystkie trzech jest po każdej po kolei. No, uciekniesz? Ucieknie znowu, no. Czyli to jeszcze nie ostateczna walka, czy nie? A nie, uciekł. Dobra. Ale udało nam się w końcu go pokonać.
Guys, that beast thing keeps running away before I can kill it.
Oh, God, we can't seem to catch a break. Well, if we don't log out, we will have the machine's location.
Więc tak jak mówiłem, wytnę kilka faili, nie wiem ile ich tam było.
If this planet doesn't kill us first.
A pokażę wam tylko tą ostateczną walkę i
We'll find it. I'll be back soon.
może jeden, max dwa nieudane moje
Hey, anyone been out to check the armory?
No.
porażki.
Why?
Ah, shit.
Chyba, że było, nie pamiętam, czy było ich więcej.
That's what I thought.
Chyba było 3.
Someone left a trail of flares and they're still burning.
Albo 4. Teraz to wam się udać w tamtą.
Oh, God. You don't think Danik and his men are...
I'm gonna find out.
Tak, nic nie zmieniło, tak. Chroń skład amunicji. I teraz właśnie nie wiem, ile dokładnie będzie trwał ten odcinek po wycięciu tego, ale jeszcze myślę, nie mam za bardzo też czasu, więc jeszcze 5 minut dogram. Tam już byliśmy.
Co mnie zaatakowało? Skąd to? A, w tej szafce było. Zaraz muszę się zbierać. Czemu nie mogę? Właśnie. No, atakuj go. No. Nie wiem, tu coś lata, ale nie wiem, czy to jest coś wrogiego. A, koleś z granatem, fajnie. Dobra. Muszę wziąć trochę amunicji, bo niestety nie mam. Ewentualnie ten odcinek będzie jeden krótszy. Ale podejrzewam, że był za krótki. Myślę, że maksymalnie 20 parę minut. Udajemy się tutaj. Do windy. Idziemy tym razem w dół.
Okay, Isaac, I am done fucking around here. Danik has ships. We can take one, get out of here. If you care at all about Ellie, you will do this. For her.
Haven't you been paying attention? We're the only hope of saving our entire race.
There is no hope, Isaac, none. The best we can hope for is to survive and get the hell off this planet.
Idziemy w dobrym kierunku. Dobra, co nas tu czeka teraz? Czekam za zapisem. Że zaraz się pojawi. No to już czeka nas robocik. Co nam dobrego przyniósł? Aha, mamy tu części, to możemy stworzyć. I wybierz miejsce do przechowania. Aha, muszę wybrać jeden ten. Dobra, to weźmiemy tutaj, no co zrobimy? Dobra, też pozbierał trochę rzeczy.
Na razie nic nie będziemy robić.
Wow. This looks pretty lethal for science equipment.
Aha, ewentualnie sobie może amunicję zrobimy. Nie mam amunicji na tamtej drugiej
So what do I do with it?
The research said the scientists took their readings internally.
broni.
So, I guess we have to pry open the specimen's belly?
Magazynki, tak.
Well, that would explain the harpoon guns.
Oh, good.
Myślę, że tyle wystarczy. Do tego czasu jeszcze coś na pewno zbieramy. Idziemy. Oj. O, co to za broń? Ciekawa. O, atakuj, no. Jeszcze robaczki atakują. O, przeładuj. O. Dobra. Jeszcze oczywiście robaczki, jak ja ich nie lubię. One się uczepią cię nas i... Dobra, no iść prosto, dobra, to już koniec. Więc myślę, że tu zaraz powinien być zapis. Już trochę przeszliśmy. No tu mamy windę. Teraz idziemy do góry. Mamy oczywiście przyjaciela tutaj naszego. My się go pozbędziemy. Co to jest? My jeszcze nie walczyliśmy. Oj. Przeładuj szybko. No. Dalej. Dobra. One strzelają, więc mogą nas wypaść na odległość. Tak to inni muszę podejść, żeby nam coś zrobić. Dobra, trochę pozbieraliśmy, więc idziemy dalej. Idziemy tutaj. Jest tutaj magazyn. Warsztat to znaczy się. Nic tutaj nie zrobimy, więc zapomnę, że robocika mojego nie... Tutaj idziemy, dobra. Mamy kolejną windę, tym razem idziemy w górę.
Chyba mi trochę czas, a nie ma zapisu. No to jest gdzieś,
What's that?
Don't worry about it.
Więc powinno gdzieś tu być. Gdzie ja mam iść? Tutaj. No nie mogę tutaj tego uruchomić, chyba że muszę tak to. Tego. Nie chcę za bardzo za dużo nadrabiać. Dobra. Dobra. I pewnie z drugiej strony to samo trzeba zrobić. Tak. Nic nie wiem nawet co to jest. Aktywuj. Nie wiem, to jakiś szkielet czy coś takiego. Dobra, mam nadzieję, że dojdziemy tam i będzie zapis w końcu, bo
Isaac, you'll need to ride the cage out to the opening. Norton, can you help us?
nie wiem, to nagranie nie będzie chyba dość krótko, może nawet będzie dłuższe niż 30 minut.
Oh, you gotta be kidding me.
I'll save it. I'll go inside. I just need you to lower me down.
Yeah, whatever. Get in the cage.
Dobra, akurat ja bym chciał. No. Zapiszę mi. No C. Dobra, zapisu nadal nie ma. Dobra, jestem. Dobra, ale myślę, że w tym momencie chyba zakończę odcinek.
So, Santos, how will this work exactly?
Najwyżej nadrobię ten czas, dopóki nie ma odkąd był zapis, bo nie wiem, gdzie dokładnie był.
Use the gun sensor attachment to locate a nerve cluster. It should ping when you're close.
And then what?
Shoot a probe into it, I suppose.
Chyba że zejdę i mi tam zapiszę, to poczekam jeszcze chwilę.
My telemetry should light up and we'll have the location of the machine. Finally, something simple, right?
No, mam nadzieję, że w tym momencie będzie zapis.
Right.
No, już się. Dobra, i tu zapis będzie, mam nadzieję. Nie mam innego celu. No nie mam tu zapisu. Dobra. To ja w takim razie kończę, najwyżej dojdę do tego momentu i wtedy będę dalej nagrywał. To do zobaczenia w następnym odcinku. Komentujcie, subskrybujcie.